Cześć, witajcie w nowej serii na kanale. Po długim czasie od zapowiedzi nareszcie udało się odpalić Shreka dwa w polskiej wersji językowej i zaczynamy let's play. Jest to już druga próba nagrania filmu, bo w trakcie pierwszej w pewnym momencie skapnąłem się, że nie włączyłem mikrofonu i niestety jakieś dwanaście minut filmu straciłem. Jest samo wideo, nie ma audio, ale trudno się mówi, trzeba <laughs> działać dalej. Więc co jeszcze z tych wstępnych informacji, żebym nie zapomniał o czymś. Z ciekawostek może i wstępnych <laughs> informacji jednocześnie to to, że, że to będzie blind run. Nie grałem nigdy w Shreka dwa, nie miałem tej gry, nie, nie oglądałem jej w całości na YouTubie i biorąc pod uwagę, że Shrek dwa jest chyba, muszę tak powiedzieć, moim ulubionym filmem animowanym, jaki widziałem kiedykolwiek, to jest to dosyć <laughs> zabawne, że jeszcze z grą nie miałem nigdy styczności, jakoś nigdy nie wpadłem na to, żeby <clears throat> szukać gry akurat z, z uniwersum Shreka, więc dopiero jakiś czas temu ją znalazłem i wiedziałem już, że koniecznie muszę ją <laughs> wziąć na let's play. Jedynki chyba na P C nie ma, więc pociśniemy z dwójką, którą lubię chyba jeszcze bardziej niż jedynkę właśnie. Miałem problem zawsze, która część jest lepsza, ale do tej dwójki się przekonałem chyba po prostu jeszcze bardziej niż do jedynki, tak po iluś już obejrzeniach poszczególnych filmów właśnie z serii Shrek. Więc nie kontynuuję już tego wątku, bo zaczyna mi się plątać język nieco. Teraz będzie cięcie, bo wstęp fabuły właśnie wkleję z tej pierwszej części, gdzie i tak nic nie mówiłem w trakcie cutscenek i usłyszymy się właśnie już w grze. Jeszcze dopowiem tyle, że na tym drugim save'ie sobie testowałem grę, jak działa i, i, i było ok, nie, nie lagowało mi nic. Robiłem też próbę nagrywania wcześniej, z tym, żeby mnie gra nie zagłuszała i chyba jest teraz ustawione bardzo dobrze, w to wierzę. A teraz słyszymy się już na save'ie numer jeden.
Dawno, dawno temu za siedmioma górami żył sobie sympatyczny ogr. Pewnego dnia spotkał piękną królewnę i zakochali się.
Ej, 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 moment, kolego.
Karol!
Karol, ale głupie imię. Jak nic w szkole zbierałeś bęcki. <laughs>
Mógłbyś mi nie przerywać?
Wszystko nie tak. Fakty są takie. Dawno, dawno i tak dalej żyli sobie ogr, królewna i szlachetny, rączy osioł.
No, strasznie przepraszam, zapomniałem o ośle, ale wpadka. <clears throat> No więc ogr spotkał królewnę i zakochali się.
W tym ośle.
Los ciskał im pod nogi kłody, ale przynajmniej tak to jest napisane. Miłość zawsze zwycięża.
No tak, tak, a potem było wesele. Catering pierwsza klasa.
<clears throat> A gdy miesiąc miodowy dobiegł końca, wrócili do domu. Tam zaś czekał już ich wierny, żeby nie powiedzieć irytująco wierny przyjaciel, osioł.
Karol. <laughs>
Ośle! To my!
Co już?
Możesz mi powiedzieć, co tu się właściwie stało?
Co się stało? On mnie pyta, co się stało. Zaraz ci powiem, co się stało. Tylko skup się. Wojsko znowu poluje na przeciętnych inaczej. Uwierzyłbyś? Weź lepiej zerwij ten list gończy. Stary, trzeba ratować przyjaciół. I wiesz co? Te listy to jeszcze nie wszystko. Ty widziałeś to? Monety latają sobie skubane. Musisz je wszystkie zebrać, stary. Przydadzą nam się. Oj, przydadzą. Normalnie wszędzie są, wszędzie. Tu są, yy, tam są też, a część to się pochowała w tych skrzyniach. A to widziałeś? Jak wskoczysz na tetę, to cię ten uuu, wybija. Jeszcze jest, no, krzepa w kostkach. Po co, po co pytasz? No bo wiesz, smakuje to, to wątpliwie, chociaż daje niezłego kopa, ale w sumie to, no, no wiesz. Tak jest. Krzepa krzepi. To krzepiąca świadomość. Jesteśmy na rynku od ponad, no, co najmniej rok. Wiszą tak w tym powietrzu, aż dziwnie się robi. <laughs> Normalnie ciarki grzbiet marszczą. No a tak w ogóle to jedziemy do Zasiedmiogórogrodu na potańcówkę.
E, na co?
No z okazji, żeście się hajtnęli, przysłali zaproszenia, nie mówiłem wam? Nie szkodzi. Ale zanim wyjedziemy, musisz tu zaprowadzić porządek. Także wiesz, nie naciskam, ale jazda, jazda, ruszamy się. Bal nie zając, ale uciec może. Do roboty.
Aha, no dobrze, no to chyba się spakuję.
A, i jeszcze jedno.
Ośle!
Nie zdążyłem posprzątać, ciągle mnie coś rozpraszało. Co się dzieje?
Ośle!
Nie no, Shrek, nie rozpraszaj się. Zrób coś z tym plakatem, a przy okazji nazbieraj trochę monet. W Zasiedmiogórogrodzie przyda nam się zaplecze finansowe, więc zbieraj ile możesz.
Żeby wskoczyć na lilię, musisz w biegu kliknąć prawym przyciskiem myszy albo wcisnąć kontrol.
Ok, więc słyszymy się już w grze. Z takich uwag początkowych bardzo mi się podoba to, że dubbing jest. Dbałość o szczegóły, typu ten <laughs> napój, który nam H P będzie odnawiał, bo już to zdążyłem go zobaczyć w tej pierwszej części nagrania, więc już nie jest taki całkowicie blind run, bo część tego szkolenia tutaj już odbyłem, że tak powiem. Co jeszcze chciałem powiedzieć, że jestem ciekawy, ile elementów fabuły będzie się pokrywało z filmem, a ile będzie różnic. Jeszcze chciałem dodać, że możemy zbierać plakaty, tudzież listy gończe. Jest ich tyle, albo nie wiem, może będzie więcej, nie wiem na razie. Nie wiem też, jak działa ta mechanika zbierania listów gończych. Mam nadzieję, że się dowiem, bo pomimo tego, że gram po raz pierwszy, to chciałbym tutaj zdobyć tak dużo, jak się da po prostu na let's playu. Też na spacji mamy dziewięć różnych miksturek. Większość z nich kojarzę z filmu, może wszystkie były w ogóle w, w filmie, tylko nie o wszystkich pamiętam. Mamy wywar z pęczykarku, wywar z rzęsko z krzeku, pastę niewidkę, gaz usypiający cztery szmery, wywar z pędzi stolca, eliksir tyci tyci, aby skurczyć byka, zemsta Dziadka Mroza jeszcze jest, eliksir kochaj mnie inaczej i to jest właśnie dziewięć tych różnych miksturek. Nie wiem, jak działają, nie wiem, kiedy najlepiej ich używać, kiedy w ogóle można ich używać. Mam nadzieję, że na bieżąco to po prostu odkryję. Dobra, lecimy. Gra z dwa tysiące czwartego roku, więc nie ma też co wymagać od niej graficznie nie wiadomo czego, ale aurę ma na pewno.
Muszę zebrać więcej monet.
Monety z wizerunkiem osła to lubię.
Coś mi się zdaje, że trochę ostatnio ćwiczyłeś. Tak jest! Zrób mu błyskawiczny z jakiej paki, suwaki i po sprawie. Sklep mu maskę, klikając lewy przycisk myszy.
Chętnie Farquaadowi dokopiemy. Dobra.
Jak ci się trafi jakiś pułap powyżej możliwości, nie łam się, podbiegnij, a wskoczysz bez bólu. Fajnie, nie?
Tak, to już też wiem, że Shrek może się, o właśnie, podciągnąć. Tu jest też nowa mechanika.
Skacząc tutaj możesz złapać się tych winorośli.
Tutaj jakieś dwie minuty,
I o to chodzi. A teraz prawym i lewym klawiszem kierunkowym możesz przesuwać się na boki.
jakieś dwie minuty chyba kombinowałem, jak tutaj wskoczyć, więc będzie, nie,
Jeszcze trochę.
Żeby zeskoczyć, użyj dolnego klawisza kierunkowego.
będzie nieco szybciej. Nieco szybciej uda się pewnie przejść poszczególne części.
Żeby sobie teraz poradzić, będziesz musiał wykonać podwójny skok. Dwukrotnie kliknij prawym klawiszem myszy. Teraz nauczę cię podwójnych skoków. Jak raz klikniesz prawym przyciskiem myszy, to sobie skoczysz, tak? No to zaraz potem, zanim zaczniesz spadać, kliknij jeszcze raz. Spoko, wodza, w końcu załapiesz. Tak jest, jeszcze trochę i będziesz simply the beściak.
No pewnie, że załapiemy. Te nawiązania jeszcze do polskich filmów, komedii i nie tylko z przełomu wieków też są świetne. Więc to nagranie będzie pewnie nieco szybciej uda mi się przejść do tego momentu, w którym skończyłem tamtą nieudaną część. Nie wiem, czy się powtórzyłem teraz, czy nie. Jeśli tak, to przepraszam, ale na pewno będzie mniej świeże, więc stracę ten efekt po prostu takiego typowego pierwszego kontaktu z grą, bo jednak teraz muszę komentować drugi raz i to już jest trochę inne. Nie jest to tak świeże właśnie. Ale damy radę jakoś. Trzeba działać. Tutaj właśnie narzekałem też trochę na ten double jump, że on nie jest taki, że możemy w, w, w locie wcisnąć znowu skok i przeskoczyć, tylko musimy dwa razy od razu go kliknąć.
Widzisz te skrzynie? Kliknij lewym przyciskiem myszy, a rozniesiesz je w drzazgi.
Naraz musimy wykonać skoki. Tak, w skrzyniach są,
Prezencik dla ogra.
w skrzyniach są monety.
Oho, zobacz, czterolistna koniczyna, ale to potem. Stąd się tam nie dostaniesz, nie ma bata.
Tak, tutaj
Wskocz na ten kwiat lilii, a bezpiecznie ominiesz zagrożenie.
koniczyna. Nie wiem, co robi, ale się dowiem. Wszystko jest dla mnie nowe w tej grze i to jest wspaniałe też, że o tyle może tak, ten film, a w zasadzie początek tego filmu nie będzie świeży, bo już przechodziłem, ale wszystko, co będzie dalej, będzie świeże, bo odkrywam tę grę, odkrywam ją na let's playu. Wszystko jest tu dla mnie właśnie nowe, niejasne. Tutaj na przykład <laughs> mówiłem, że śmiesznie byłoby zobaczyć Shreka prześliz- prześlizgującego się pod tymi deskami, zamiast po prostu niszczyć, zamiast tego, że no, on niszczy te deski.
Rozwal te deski, klikając lewy przycisk myszy.
Kot w butach też ciekawie by wyglądał, myślę, w animacji yy, ślizgu.
Rozglądaj się za krzepą w kostkach, Shrek. Podreperuję ci zdrówko, a poza tym jest pyszka.
Tak, i tutaj jest chyba napisane baton energetyzujący, czy coś takiego, też wspaniała dbałość o szczegóły tych, którzy yy, przekładali właśnie tę grę na język polski.
To jest, to jest wspaniałe właśnie, że, że jest ta polska wersja. Bardzo się dziwię, że mi ta gra umknęła w przeszłości, ale za to teraz mam ciekawe wrażenia. Serię Shrek darzę ogromnym sentymentem. Shreka dwa właśnie, tak jak mówiłem, uwielbiam i stawiam chyba na pierwszym miejscu z wszystkich filmów animowanych, więc przejście gry to dla mnie przyjemność. Tutaj właśnie odkryłem takie ciekawe miejsce ukryte. I czy będzie ta seria trwała osiem odcinków, czy szesnaście, na pewno będzie dużo frajdy i musiałaby być bardzo nieudana, żeby mi się znudziła.
Jestem Rysiek niby wróżka. Jak ładnie poprosisz, to zapiszę ci stan gry. Normalnie cudawianki.
Tak, gościu nam zapisuje.
He, się robi.
No i do tego momentu doszedłem yy, właśnie podczas pierwszej części nagrywania, więc wszystko, co jest od tego momentu, jest dla mnie nowe w tej grze. Nie oglądałem nigdy całego let's playu, tylko takie fragmenty, żeby wiedzieć w ogóle, yy, o czym mniej więcej jest ta gra, yy, jak wygląda yy, sterowanie, tak z zewnątrz po prostu sprawdziłem, a reszta cała jest dla mnie tutaj nowością. Film Shrek dwa pamiętam bardzo dobrze, więc wszelkie różnice w fabule występujące w grze właśnie w kontekście filmu, myślę, że wyłapię je i takie ogólne swoje zdanie na temat różnicy fabuły filmowej i fabuły gry. Myślę, że w ostatnim odcinku powiem, co myślę o tym właśnie, że trochę w grze to wygląda inaczej. Powiem, co mi się podobało, a co nie do końca, co powinno być pozostawione w kwestii oryginalnej, no w stanie oryginalnym, a nie było na przykład takie, więc jakieś swoje spostrzeżenia na końcu pewnie dodam.
Podejdź do tej dźwigni i użyj jej, klikając lewy przycisk myszy.
Dobra, dźwignia. A, i wysunął się nam mostek, fajnie.
Rozwal te deski i zdobądź czterolistną koniczynę. W przyszłości nie będzie tak łatwo. Zwykle są dobrze ukryte i niełatwo je znaleźć, ale jak już się uda, na stałe zwiększą twoje zdrowie. Warto!
No to faktycznie warto, będziemy mieć więcej H P.
Mam farta!
Ty, Shrek, zobacz! To salon Wróżka Chrzestna S A.
O, już wrzu- już wróżka chrzestna się pojawiła.
Wiesz, to ci od tych eliksirów i tak dalej. Na pewno widziałeś reklamy.
Wróżka Chrzestna S A. Gwarancja najwyższej jakości produktów magicznych i pochodnych. W ofercie wywar z rzęskoskrzeku, zamień wrogów w żaby, gaz usypiający cztery szmery, zdrowy, regenerujący sen.
Możliwe mdłości lub utrata członków.
Chcesz oczyścić atmosferę? Sięgnij po wywar z pędzi stolca. Efekt gwarantowany. Nawet największy problem rozwiążesz dzięki eliksirowi pomniejszającemu z linii tyci tyci.
Koniecznie zapoznaj się z naszą pełną ofertą.
Masz wory pod oczami, popękane naczynka, wstydzisz pokazać się znajomym, jest na to rada, pasta niewidka.
W nowym, widzialnym opakowaniu.
I wreszcie eliksir Kochaj mnie inaczej i nikt ci się nie oprze.
Zapasy na wyczerpaniu. Zamawiać z wyprzedzeniem.
Żyjcie długo i szczęśliwie, zresztą sami wiecie.
Wyrażenie żyjcie długo i szczęśliwie jest znakiem towarowym Wróżka Chrzestna S A i jako takie nie może być wykorzystywane bez zgody Wróżka Chrzestna S A. Wróżka Chrzestna S A zrzeka się wszelkiej odpowiedzialności z tytułu stosowania produktów Wróżka Chrzestna S A.
Dobra, to było tak świetne, że mam szczere nadzieję, że nie jest to chronione jakimiś prawami. Bardzo bym chciał, żeby nie było wyciszone na
Trzeba by uzupełnić zapasy.
nagraniu.
Wróżka Chrzestna S A. Spełniamy twoje marzenia. Czym mogę służyć?
Dobra, możemy kupować. Ale na razie mamy dwadzieścia pięć monet. I za tyle to nie kupimy nic. Ale można się tutaj wrócić za jakiś czas. Tak myślę. Aha, czyli tych miksturek nie kupujemy pewnie na bieżąco, tylko zbieramy je do ekwipunku w, w miejscach, gdzie jest sklep i używamy kiedy chcemy. Dobra, to już jest to chyba dla mnie w miarę jasne. Zakładając, że faktycznie tak jest. O, plakat.
Tak, to ten list gończy, o którym ci mówiłem. Kliknij lewym przyciskiem myszy, żeby go zerwać. Zero litości. Podobno na każdego, kto zerwie trzy listy gończe, czeka tajemnicza nagroda. Ty wiesz co? Zacznij je kolekcjonować. Pewnego dnia mogą być coś warte. Udało ci się, Shrek! Wszystko jest jak dawniej. Kto to zamawiał? Dać mu jakiś napiwek czy coś?
Już to zrobiłam. Od za siedmiogórogrodu dzieli nas jakieś e, siedem góry. No nic, chyba możemy jechać. Niedługo poznasz moich rodziców.
E, no.
Na pewno im się spodobasz.
Bardzo się cieszę z tego powodu.
No ba, że się spodobasz. Co masz się nie spodobać? Mnie się podobasz.
E,
Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Cóż może być fajniejszego od długiej, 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 bardzo długiej podróży w moim towarzystwie?
e, leczenie kanałowe? E, lewatywa roztworem mydła i papryki?
O, no nie powiedziałbym.
Daleko jeszcze? Daleko jeszcze? <laughs> Żartowałem, ale poważnie. Daleko? Wiesz, co ja myślę? Powinniśmy założyć zespół. Mamy jakieś gęśliki czy coś tam? Mogą być dudy.
Coś tu śmierdzi.
Możliwe, że ja jeszcze nie do końca przetrawiłem to całe zaproszenie. Przepraszam.
Ośle!
No wiem, przepraszam, Shrek. Hej, co to jest? Ten dzidek właśnie zarąbał nam koło.
Zobaczę, co jest grane.
Nie, no naprawdę.
Shrek, błagam cię, nie idź tam. Słyszałeś, co żona mówiła? To może być, no, no, no ten, no podstęp.
Poradzę sobie, jestem ogrem. Chyba że sam poniesiesz nasze bagaże.
No więc mówię ci, idź i bez koła nie wracaj, a tym drzewem się nie przejmuj, samo się przewróciło. Wszystko gra.
Zbóje! Shrek, pomogę ci.
Nie, nie zostawiaj mnie. Niech mnie ktoś przytuli. A zresztą Shrek sobie poradzi, no zobacz. Kliknij lewym przyciskiem myszy, żeby zadać cios. Ilekroć cię uderzą, zbóje zabierają ci złoto. Możesz je odzyskać, spuszczając im manto. Kliknij dwukrotnie lewym przyciskiem myszki, żeby wykonać podwójne uderzenie. Lewy przycisk myszki. Dwa razy. Skup się, Shrek.
Kolejna anonimowa ofiara.
Dobra, działa. Tak, ten dubbing jest świetny, to chciałem powiedzieć.
Trzykrotnie kliknij lewym przyciskiem myszy, a wyprowadzisz atak specjalny. Nie obcyngalaj się, Shrek, idź na całość.
Mam tu coś dla ciebie.
Atak specjalny też fajny.
Wiedziałem, że się uda. Nieźle, jak na pierwszą akcję.
Tak jest! Załatw ich, Shrek!
Przyłóż mu, kochanie.
No dalej!
Shrek, spuść im manto!
Pożegnaj się ze swoim kółkiem.
No ja bym chciał też monety sobie pozbierać.
Łatwo poszło.
Nie wiem, czy tu wrócimy.
Żeby odzyskać koło, najpierw musisz pokonać zbój.
Co, w główce się kręci?
O, proszę.
Ha! Zaraz się komuś oberwie.
No, weź to Shrek, proszę.
Co, nie dajesz rady?
Nie wiecie, z kim zadzieracie. Pokaż im, gdzie raki zimują, Shrek.
Można tędy też biegać, ale chyba nie ma już więcej sekretów.
Jak chcesz naprawdę przyszpanować, trzy razy kliknij lewym przyciskiem myszy.
Z tego co widzę, no ale chociaż zobaczmy.
No normalnie masa.
Dla pewności. O! Taki mamy teraz list gończy.
Nie poddawaj się, skarbie!
Więc ja y, przejdę jeszcze do...
Bez koła nigdzie się nie ruszymy, a koło mają zbóje. Łapiesz, do czego zmierzam?
Tak, przejdę sobie na drugim save'ie do tego pierwszego plakatu i pokażę wam go po prostu.
No ruszaj się, grubasie.
I sprawdzę, czy tam jeszcze nie, czegoś nie było, bo tak strasznie szybko skończyliśmy w tamtym momencie i y, po prostu
Dobra, wnętrze powozu zabezpieczone. Co u ciebie, Shrek? Dwukrotnie kliknij lewym przyciskiem myszki.
y, usłyszymy się znowu w tym miejscu za chwilę.
Trudne?
Dobra, jestem jeszcze raz w tym miejscu. Tutaj w ogóle można ciekawie przejść. Tak, te tekstury są zadziwiające. W ogóle to jest nadpisany save. Po końcu tego odcinka, bo to nagrywam na sam koniec, ten fragment filmu. Po końcu odcinka okazało się, że zapisy są bardzo dokładne i tam pominąłem po prostu, no, pominąłem różne cutscenki i już mi później ich nie zapamiętało. W sensie za-, zapisało jako już odpalone i musiałem nadpisać ten save, żeby od drugiego filmu było właśnie już wszystko ok, że wszystkie sceny będą w ogóle pokazane. Dobra, więc jesteśmy jeszcze raz w tym miejscu.
Tak, to ten list gończy, o którym ci mówiłem. Kliknij lewym przyciskiem myszy, żeby go zerwać. Zero litości. Podobno na każdego, kto zerwie trzy listy gończe, czeka tajemnicza nagroda. Ty wiesz co?
Tak, co trzy listy coś...
Zacznij je kolekcjonować. Pewnego dnia mogą być coś warte.
No mogą, mogą. Co trzy listy gończe będziemy coś otrzymywać. Dobra, nie ma tu nic więcej, tylko chciałbym, żeby go pokazano tak dokładniej. No tutaj... O! Fajnie. Dobra, <laughs> więc teraz oddaję głos przeszłemu mnie i następnej części filmu, a samemu kończę jeszcze tutaj. No dogram pewnie to, co zdążyłem jeszcze zrobić na filmie, żeby już przed drugim odcinkiem było wszystko gotowe.
Lewy przycisk myszy.
Dobra, lecimy. O proszę, jest też
Dwukrotnie kliknij lewym przyciskiem myszy.
taki atak.
Jeszcze raz, Shrek!
Chyba nie chcesz nas opuścić, co?
No trochę dziwna ta mechanika.
Dasz radę, Shrek.
Oni tak no atakują nas czy nie? Tak jakoś dziwnie.
Musisz ich wszystkich sprać albo pożegnaj się z kołem.
Trzymaj się, Shrek!
Mam wrażenie, że w ogóle
Może trochę przesadziłem. O tak!
nie dostają damage'a.
Zadziałało.
Oni mają tak dużo H P, czy co?
I to ma być bohater! Terefere kuku!
To.
Nie dostaniesz go!
Przepraszam, przepraszam.
O, teraz pokonujemy ich.
Uwaga, może boleć?
Bez koła daleko nie zajedziemy.
No, dajcie nam to koło.
O, Shrek, rządzisz, stary. Kolesie pryskali we wszystkich kierunkach. Najpierw z bańki, potem z kopa, a koleś, matko, mój staw kolanowy, co za ból!
No dobra, koło mamy z powrotem.
No, troszkę to podkoloryzowałeś, ale może być.
Za chwilę ciąg dalszy przemiłej podróży.
Hej, Shrek, coś jakby się trochę zmachałeś. Weź, zakończ na zdrowie. Może potem uzupełnimy zapasy. Teraz trzeba pozbyć się tej zapory.
Czy coś jeszcze pójdzie dzisiaj nie tak?
Spokojnie, Shrek, na wszystko znajdzie się rozwiązanie. Te belki wyglądają tak bardziej rachitycznie. Jak znam życie, to jak ostro przywalisz, rozlecą się w drobny mak. No, śmiało, kawaler!
No, zobaczymy, co tam za nimi będzie.
No i dobra, nie róbmy draki, jedziemy dalej. Za siedmiogórogród czeka! Jedziemy!
Nie da się ukryć. Jedziemy.
Wreszcie nasi bohaterowie dotarli do Zasiedmiogórogrodu. Rodzice Fiony aż drżeli z niecierpliwości. Ciekawe, jak też wygląda mąż naszej córki.
I myślę, że w tym miejscu, właśnie to jest też animacja pomijania cutscenek, w tym miejscu skończę odcinek, gdyż chcę, żeby właśnie ten pierwszy był takim bardziej wstępnym, gdzie przeszliśmy no, to szkolenie i, i chwileczkę pograliśmy, a cała akcja w Zasiedmiogórogrodzie i to, co będzie dalej, chciałbym to już przenieść na następne filmy, więc teraz zobaczę jeszcze, czy poza tym plakatem jest coś do właśnie pokazania w tamtym miejscu jeszcze pod koniec treningu i zapraszam już niebawem na drugi odcinek ze Shreka dwa. To będzie następny film na kanale jednocześnie, jestem przekonany, gdyż troszkę nadrobimy może odcinkami właśnie do Ratatouille'a i do Agenta Hugo, bo tam już było kilka, więc Shreka pewnie na samym początku będzie troszkę więcej niż tamtych gier i filmy też będą co parę dni maksymalnie, bo teraz mam taki czas właśnie, że nie mam zbytnio możliwości dużo nagrywać. Jest to związane z sesją, ale nie tylko, więc mam nadzieję, że w tej kwestii jesteście wyrozumiali. Dziękuję też za wyświetlenia po prostu pod ostatnimi filmami. Odkąd po prostu wróciłem do nagrywania, tak, dwa razy po prostu było, wiem. Odkąd wróciłem do nagrywania, prawie każdy film ma świetną liczbę wyświetleń, bardzo mnie to cieszy i udowadnia, że nie tworzę tylko i wyłącznie dla samego siebie, tylko ktoś jeszcze trochę może się rozerwać przy niektórych materiałach albo przy większości, jeśli lubicie dany let's play, albo mi wyjdzie odcinek, bo nie zawsze wiadomo, mi wyjdzie, więc mam nadzieję, że ten w miarę wyszedł i słyszymy się niebawem w następnych filmach, więc jak na razie żegnam się z wami, do zobaczenia, no i cześć.